Gdy wszedł do Kafarnaum, zbliżył się do niego setnik i zaczął prosić: Panie, mój sługa leży w domu sparaliżowany i bardzo cierpi. Widzimy dzisiaj w Ewangelii, że do Jezusa przychodzi setnik, który chce prosić za swoim sługą. Mówi: Panie, nie jestem godzien, żebyś wszedł pod mój dach, ale powiedz tylko słowo, a mój sługa będzie uzdrowiony. Zobaczcie, że ktoś powie, no ale on nie chciał, żeby Jezus przyszedł do niego. Ale zobaczcie, że to on pierwszy zrobił krok w stronę Jezusa. Czasami tak trzeba w naszym życiu zrobić ten pierwszy krok, chociaż wydaje nam się często właśnie, pewnie może setnikowi też się tak wydawało, że nie jest godny, dlatego też nie chciał zaprosić Jezusa. Może wydawało mu się, że tak naprawdę, no właśnie, idzie, ale czy będzie w ogóle wysłuchany? Jednak mimo to wszystko, przecież był setnikiem, był poganinem, czemu go Jezus miał wysłuchać? Mimo to wszystko, co pewnie miał w głowie i w sercu, idzie. Dlaczego? Bo mu zależy na swoim słudze. I myślę, że właśnie my też znamy tą postawę. Jeżeli na czymś nam bardzo zależy, potrafimy to zrobić, uczynić, zrobić wszystko, żeby osiągnąć swój cel. I tak myślę, że warto jest też w naszym życiu, w naszej drodze wiary robić wszystko, żeby mógł Jezus uczynić w naszym życiu cud. Zatem zapytaj się w czasie tego Adwentu, jak zrobić ten krok w stronę Jezusa, żeby zbliżyć się do Niego i poprosić Go, mimo tego, że czujemy się właśnie może nie bardzo godni, niewystarczający. Ale my nie mamy tacy być. Mamy być przede wszystkim otwarci. Godni pewnie będziemy się stawać przy tym, który czyni nas godnymi, czyli przy Jezusie. Ale najpierw trzeba dać Mu szansę. Dobrego.